Kupuj plotki, sprzedaj fakty. Jak to obecnie może wyglądać? Mamy rynek akcyjny S and P, który wczoraj ruszył do góry. Dzisiaj wygląda na to, że mamy kontynuację, patrząc na kontrakty, czyli scenariusz bazowy. Jedziemy do góry, cały czas do góry, do siedemnastego września. Rynek nie zawraca, jedzie zdecydowanie. To jest ważne, by tak było. Po czym siedemnastego mamy posiedzenie Fedu, potencjalne obniżki stóp procentowych, czyli załóżmy, że obniżają stopy procentowe, komunikują następne obniżki stóp. Oczywiście to jest założenie, bo nie wiemy, co będzie. I wtedy po siedemnastego września rynek się odwraca, ponieważ, tak jak powiedziałem, kupuj plotki, sprzedaj fakty. Fakt będzie siedemnastego września, więc scenariusz bazowy jest taki. Zobaczymy, co będzie, ale duże prawdopodobieństwo na taki scenariusz. Rozliczymy się po siedemnastym o tym, co mówiłem. Pozdrawiam, zachęcam do obserwacji, do następnego.